Wszyscy z Państwa w zasadzie spróbowali zdefiniować, czym jest STEAM i te definicje były bardzo, bardzo różne i te podejścia były bardzo różne. I rzeczywiście trochę tak jest. Trochę tak jest, że tych STEAMowych definicji mamy coraz więcej. Od właśnie takich klasycznych, gdzie to science jest ujęte jako nauka, jako nauki przyrodnicze, jako właśnie taki etap eksperymentalny projektów STEAMowych, po takie coraz szersze, tak, które dołączają do science nauki humanistyczne, różnego typu inspiracje z życia, które uczniowie poznają, badają, których doświadczają, których uczą się wspólnie. Model też rozwija się, jeśli chodzi o wszystkie literki, prawda? Ja mówię o STEAMie, ale Agnieszka Halicka przedstawiła na przykład dzisiaj swój autorski model z literką R, która przed Agnieszką, bo to już jest teraz era Agnieszki, była interpretowana jako robotics, prawda? Na pewno Państwo pamiętają, że to R było często jako robotics, było jako religion, jak my żeśmy kiedyś z Agą szukały różnych interpretacji. Było jako reading, ja też gdzieś w swoich jakichś opracowaniach jako reading traktowałam. No i mamy teraz model Agnieszki jako właśnie research, prawda? Już taki model bardzo pełny, który wkracza w świat sztucznej inteligencji, włącza ten świat sztucznej inteligencji, wyszukiwania, zarządzania informacją do modelu STEAM, więc model cały czas rzeczywiście żyje i to fajnie, tak? Bo to znaczy, że coraz więcej osób sięga po ten model na bardzo różnych etapach edukacji, w bardzo różnych formach. Tutaj ja mówię i o edukacji przedszkolnej, i szkolnej, i formalnej, i pozaformalnej, w edukacji domowej. Więc ten STEAM rzeczywiście staje się taką częścią życia. I kiedyś trwały takie też dyskusje, czy to jest metoda, czy to jest zbiór narzędzi, prawda? No tak różnie do tego podchodzono, trochę jak do jeża, nie wiadomo, z której strony było warto ten STEAM ugryźć. Natomiast ja patrzę teraz na STEAM i myślę, że Państwo też to potwierdzili, zaakcentowali w swoich wystąpieniach, trochę jako na taką filozofię edukacyjną, tak, na taki poziom bardzo, bardzo metaedukacji, który rzeczywiście jest taką trochę odpowiedzią na to, jakie my społeczeństwo chcielibyśmy mieć w przyszłości, tak? Czy chcielibyśmy mieć ludzi, którzy działają szablonowo w konkretnych, tak, grupach przedmiotów, którzy działają bardzo liniowo, są tymi takimi, tutaj nie chcę nikogo obrazić, tak, ale to jest taki sztandarowy przykład, świetnymi pracownikami korporacji, jako ten trybik, tak, w tym wszystkim dobrze uczestniczą i pchają tą wielką maszynę do przodu, ale niekoniecznie pchają siebie, tak, swoje marzenia, swoje ideały i to, co chcą robić. I często też nie mają odwagi po to sięgać. Natomiast tutaj rzeczywiście myślimy o tym bardzo szeroko. Wszyscy z Państwa, ale zwłaszcza tutaj Herkules, myślę, że podkreślili tą właśnie taką siłę STEAMu, którą jest współpraca. Współpraca, która jest kompetencją przyszłości, jest już kompetencją pożądaną, ponieważ jak spojrzymy sobie w oferty pracy, prawda, to zawsze ta umiejętność współpracy gdzieś tam się pojawia, a prawie nikt z nas nie umie współpracować. Wcale to nie jest to też łatwe dla dzieci. Ja bardzo dużo pracuję z dzieciakami i w przedszkolach, i w szkołach i wcale to nie jest naturalna taka formuła, że dzieci siądą i wspólnie nawet jakiejś małej grupce tak z chęcią stworzą jakiś projekt i wydyskutują konsensus, jak na przykład cudowny domek, prawda, Karolina, dla Jerzy ma wyglądać. Każdy z nich ma swój pomysł, swoją wizję. Czym młodszy, tym trudniej, prawda, bo one dojrzewają społecznie, rozwijają się w ogóle jako ludzie. Natomiast to rzeczywiście jest taki pewien proces, przez który my w STEAMie przechodzimy i przez który przechodzą dzieciaki, które doświadczają tego STEAMu od najmłodszych lat. Ja też widzę na przykład taki bardzo duży progres. Nie wiem, czy Państwo też tego dotykają w swoich STEAMowych projektach, pomiędzy na przykład pierwszym a szóstym STEAMowym projektem tych samych uczniów. Jak oni zupełnie inaczej pracują, jak oni angażują się, jak oni już znają pewne zasady, tak? STEAM jest bardzo elastyczny, nie ma żadnych instrukcji w tym STEAMie, nie ma jakiejś liniowości, tak? To wszystko jest bardzo, bardzo skokowe i dynamiczne w kontekście tego, jak pracuje grupa. Natomiast rzeczywiście ten progres jest ogromny, tak? Jest ogromny. On jest, powiedziałabym, równie duży jak dla dorosłego człowieka, który pracował gdzieś samodzielnie i nagle wszedł w taką grupę roboczą i musi nauczyć się współpracować, współtworzyć, współdziałać. Na początku jest mu bardzo trudno, a potem rzeczywiście bardzo dużo z tego czerpie, nawet jeśli na początku wydawało mu się, że w sumie to po co on ma być w tej grupie, tak? Już się niczego nie nauczy, bo wszystko wie i wszystko, co ta grupa tworzy, to jest dla niego takie oczywiste. Więc myślę, że to jest też bardzo, bardzo istotne. Wiola prosiła mnie, żebym ja sięgnęła po kompetencje przyszłości i ja do tych kompetencji się odniosę. Myślę, że też wszystko to, o czym Państwo tutaj dzisiaj wspaniale mówili i przedstawiali tak dużo fajnych, fajnych projektów, wiąże się z tym, że świat zmienia się bardzo, bardzo mocno. I my często mówimy o tej zmianie cyfrowej, prawda? O tej zmianie cyfrowej, która jest dla nas taka najbardziej dostrzegalna i taka najbardziej namacalna. My ciągle korzystamy z tych technologii cyfrowych, programowanie, sztuczna inteligencja dominują nasz świat, dominują nasze życie. Ja na przykład po ostatnich zajęciach Maćka Dębskiego doszłam do wniosku, że jestem uzależniona od technologii <laughs> i wprowadziłam zasady higieny cyfrowej Bo tak trochę jest, bo wstaję i pierwszą rzeczą, po którą sięgam, jest telefon. Ale ta zmiana technologiczna wydaje mi się, że powoduje pewną jeszcze ważniejszą zmianę, zmianę społeczną. Bo to, że my jesteśmy tak osadzeni, tak scaleni z tą technologią, rzeczywiście powoduje, że my żyjemy inaczej, my wypoczywamy inaczej, my kontaktujemy się inaczej, my przyjaźnimy się inaczej, my kochamy ludzi inaczej nawet. Więc rzeczywiście trudno tak jakby udawać, że te technologie nie istnieją, chociaż oczywiście STEAM to nie technologie. Ja myślę, że tutaj Państwo to pokazali dzisiaj w projektach, które prezentowali. Aga na przykład ten przykład anatomiczny bardzo świetnie, który pokazał, że ta technologia jest jednym z narzędzi, że mamy książki, że mamy informacje, że mamy modele 3D, że mamy szereg innych pomocy, z których w projektach korzystamy, a ta technologia właśnie jest tym dodatkiem, jest tym, co jeszcze uwypukla, pozwala nam lepiej zrozumieć pewne rzeczy. No ale to wszystko, proszę Państwa, powoduje, że my rzeczywiście żyjemy w takich czasach. Każde czasy są super ciekawe, ale wydaje mi się, że nasze to takie mega jeszcze <laughs> bardziej ciekawe niż super, <laughs> że doświadczamy czegoś takiego, że bardzo dużo zawodów zanika i powstaje bardzo dużo nowych zawodów, prawda? Ja jestem nauczycielką, Państwo są różnie, tak? Myślę, że część z Państwa w bibliotekach pracuje, część jest nauczycielami, ale też Państwa zawody, proszę zobaczyć, jak się zmieniły nawet na przestrzeni Państwa kariery zawodowej. To jest przepaść, od kiedy ja zaczynam, ja mam prawie 50 lat, to tak jakby moja praca zawodowa to jest przepaść od tego, co ja zaczynałam, tak jak to teraz wygląda. I myślę, że takich przykładów jest dużo, ale ja się odwołam tu tylko na moment do badań, że rzeczywiście badania różne pokazują, że te zawody będą się zmieniać coraz szybciej, coraz mocniej. Od 40 do 60% dzieci, które są w szkołach podstawowych, będą wykonywały zawody, które nie istnieją. Czyli to będzie znacznie więcej dzieciaków niż z mojego, tak, pokolenia już tam starszych ludzi, można powiedzieć. I rzeczywiście tak jest i dlatego my musimy szukać takich sposobów edukacyjnych, takiego podejścia do edukacji, takiego spojrzenia na tego młodego człowieka, żeby rzeczywiście dać mu szansę w tej turbulentnej zmianie uczestniczyć, nie tylko jako takiemu biernemu odbiorcy, tak, który wyjdzie na rynek pracy, zdobędzie jakieś umiejętności zawodowe, no i będzie sobie mógł wybrać zawód. A niech on sobie stworzy swój własny zawód, a dlaczego nie, tak? Niech on wymyśli sobie siebie, tak zupełnie od zera. Takich uczniów jest naprawdę bardzo, bardzo dużo i ja myślę, że rzeczywiście STEAM jest tą wartością, która daje taką możliwość z jednej strony przygotowania uczniów do przyszłego rynku pracy, dając im bardzo szeroką paletę różnych narzędzi i ten kontekst holistycznego powiązania różnych bloków merytorycznych, a z drugiej strony daje im tą możliwość stworzenia siebie w tej przyszłości, tak? Takiej własnej wizji poprzez właśnie nie nawet te umiejętności techniczne, ale te wszystkie umiejętności miękkie, które są traktowane i rozwijane w projektach STEAMowych. Stawianie się w różnych rolach, współpracę, porażki, tak, konstruktywną krytykę. My często mówiąc o projektach i o STEAMie też, ja zresztą też w to gdzieś tam popadam, że mówimy o tych sukcesach, jak to jest super, super, super. No jest super, ale jest też czasami fatalnie, tak? I czasami dzieciaki próbują zrobić projekt STEAMowy, wkładają w ten projekt masę wysiłku, a to się im nie udaje, tak? To nie jest też tak kolorowo. I myślę, że wszyscy z Państwa mogą to potwierdzić, którzy takie projekty robili, zwłaszcza takie trudniejsze, ze starszymi uczniami, prawda? Bo z tymi maluchami to my ten poziom tak troszeczkę rozmywamy, bo to wiadomo, że budujemy poczucie wartości siebie i tak dalej, i tak dalej, ale z tymi starszymi uczniami naprawdę to się często zdarza. I ta konstruktywna krytyka bardzo dużo ich uczy w tych projektach, tak? Taka umiejętność spojrzenia na swoje błędy, wyciągania z nich wniosków, to jest, myślę, że ogromna też wartość, o której bardzo rzadko mówi się przy STEAMie i też bym to chciała dzisiaj Państwu zaakcentować. I żeby o tych kompetencjach było, bo tutaj to jest bardzo istotne, tych modeli kompetencji przyszłości, które rozwija STEAM, mamy bardzo dużo. Natomiast to, co jest, wydaje mi się, bardzo ważne, żeby syntetycznie przez to przejść, wszystkie z tych modeli pokazują kompetencje przyszłości jako dwie grupy kompetencji. Jako kompetencje społeczne, najważniejsze, nic nie ma ważniejszego od kompetencji społecznych, niezależnie od tego, czy to centrum biznesowe, czy uniwersytet, czy jakaś inna organizacja taki model opracowywuje, i kompetencje cyfrowe. I teraz cała zabawa i cała strategia sukcesu rozwoju kompetencji przyszłości, wszystko jedno, czy STEAMowo, czy nie, bym chciała, żeby to było STEAMowo, a nawet streamowo z researchem realizowane w przepięknych przestrzeniach, jest w tym, aby te dwie grupy kompetencji rozwijać holistycznie, tak? Rozwijać holistycznie ze względu na to przygotowanie dzieci do świata przyszłości, takie społeczne, psychologiczne, na tą pewność w budowaniu siebie i w rozwoju siebie, a z drugiej strony właśnie osadzenie tych wszystkich miękkich rzeczy w cyfrowym świecie, który nas otacza, z którego my musimy korzystać, musimy go rozumieć, musimy mieć bogatą paletę rozwiązań, no bo tylko wtedy rzeczywiście będziemy, prawda, mogli być kreatorami tego świata, a nie tylko odbiorcami tego, co naszykują dla nas, no na przykład różne korporacje. <laughs>